Dzień dobry, witam w trzecim epizodzie naszej kariery w Deportivo La Coruña na trzecim poziomie rozgrywkowym w Hiszpanii. No i właśnie to jest cały problem tego wielkiego niegdyś klubu, że występujemy na trzecim poziomie, co nie mieści się tak naprawdę w głowie i mam nadzieję, że jak najszybciej doprowadzimy do tego, żeby Deportivo La Coruña sięgnęło ponownie tego szczytu, żeby znowu kiedyś zawalczyło o tytuł mistrza Hiszpanii, ale trzeba zacząć od kroczków małych, a na pewno takimi małymi kroczkami są rozgrywki Segunda División B, grupa pierwsza, grupa podgrupa A, która wystartuje już za sześć dni, ponieważ najpierw będziemy zmuszeni zmierzyć się jeszcze w tak zwanym pucharze dla dziwnych drużyn, czyli Copa Federación de España. W poprzednim epizodzie Deportivo La Coruña powróciło do La Liga po osiemnastu latach. To nie wystarczyło jednak prezydentowi Lendoiro, który zwiększył wydatki na transfery i kontrakty. Depor zatrudniało doświadczonych piłkarzy z topowych hiszpańskich klubów oraz wynajdywało młode talenty, podobnie jak czyniono to w Realu Madryt czy Barcelonie. W pierwszych trzech sezonach po awansie do klubu dołączyli Recarte i Serna z Barcelony, Adolfo Aldana z Realu Madryt oraz Donato z Atletico. Z Ameryki Południowej oraz rezerw piłkarzami Depor stali się młodzi Bebeto, Mauro Silva oraz Fran. Pierwszy sezon po powrocie wyglądał fatalnie w wykonaniu drużyny, co zaowocowało zwolnieniem trenera Marco Antonio Boronata, a w kwietniu dziewięćdziesiątego drugiego roku jego obowiązki przejęła klubowa ikona Arsenio Iglesias. Zdołał utrzymać on Deportivo w La Liga po barażowych meczach z Realem Betis, a następnie jego zadaniem było utworzenie podwalin pod legendarny projekt Super Depor. W sezonie dziewięć dwa dziewięć trzy Deportivo zakończyło ligę na trzecim miejscu, ustępując jedynie Barcelonie oraz Realowi Madryt i awansując po raz pierwszy w historii do europejskich pucharów. Bebeto zdobył trofeo Pichichi dla najlepszego strzelca, a Paco Liano trofeo Ricardo Zamora dla najlepszego bramkarza. Zanim jednak przejdziemy do tego spotkania, jestem winien wam prezentację kolejnych zawodników naszej drużyny, a raczej jednego piłkarza, który pojawił się w naszym klubie. Jest to Wonderkid numer trzy, w ogóle trójka to liczba dzisiejszego odcinka. Carles Lario, czyli osiemnastoletni Hiszpan wychowany w Realu Madryt, który kosztował nas sześćset tysięcy euro, które zapłacimy w dwóch ratach. Jakby najpierw zapłaciliśmy trzysta tysięcy, później jeszcze właśnie w systemie ratalnym trzysta tysięcy do stolicy Hiszpanii powędruje. Jest to znany tak naprawdę hiszpański wonderkid, więc nie miałem co do niego żadnych wątpliwości. Swoją drogą sporo pytań pojawiło się na ten temat, w jaki sposób wyszukuję tych młodych piłkarzy. Zaplanowałem, żeby w tym odcinku właśnie wam to pokazać, tylko najpierw już mnie korci, żeby rozegrać troszkę meczów. Czyli w ramach szybkiego podsumowania w naszym klubie pojawili się tacy piłkarze jak właśnie Carles Lario, do tego wcześniej Alejandro Iturbe, plus Renier, który czeka ciągle na tak na przyjście do naszego klubu. Troszkę się naczeka, ponieważ stanie się to dopiero dwunastego lipca roku przyszłego i z ciężkim sercem zrobiłem jedną rzecz. Otóż dosłownie kilka dni temu z naszego klubu odszedł ostatecznie Fede Cartabia. Jest to dwudziestosiedmioletni Argentyńczyk, którego darzę wielkim sentymentem z poprzednich football managerów, kiedy był piłkarzem bardzo dobrym i bardzo tanim, z możliwością ściągnięcia go do klubów przykładowo takich jak Legia Warszawa, więc bardzo często sięgałem po Fede Cartabię. On teraz jest, był wypożyczony do Shabab Al-Ali, no i z końcem tego sezonu wygasał jego kontrakt z naszą drużyną, więc postanowiłem, że lepiej dla naszego budżetu będzie zasilić go po prostu tym ponad milionem euro i już teraz pozbyć się Fede Cartabii, dlatego szkoda, że nie zobaczymy w koszulce Deportivo właśnie Cartabii biegającego po boisku, ale liczę na to, że pojawią się nowi bohaterowie. Mamy kilka problemów przed tym meczem. Na szczęście będziemy grali z drużyną Pontellas z ligi, której tak naprawdę nie jestem do końca w stanie zlokalizować, więc nie powinniśmy mieć tutaj większego problemu z awansem do drugiej rundy Pucharu Federacji. Otóż nie mamy ani Bovedy, który jeszcze przez kilka dni będzie kontuzjowany, ani Keko, którego absencja potrwa nieco dłużej. Sadik jest również na zgrupowaniu reprezentacji, jeszcze przez kilka dni nie zdążył wrócić niestety z tego zgrupowania na to spotkanie, ale będzie gotów do gry już na rozgrywki ligowe. Nie wiem, z jakiej paki ciągle pojawiają mi się w tej grze samouczki. Przecież, o właśnie, jesteśmy niezwykle doświadczonymi menadżerami. Już prowadząc mecze sparingowe w tej karierze pojawiały mi się samouczki. Nie wiem, czemu <laughs> ciągle to się dzieje, ale chciałbym zobaczyć losy tego dośrodkowania naszego prawego obrońcy w pole karne drużyny gospodarzy, więc proszę do jasnej cholery mi to uruchomić. No i proszę bardzo, warto było. Borja Granero strzelcem pierwszego oficjalnego gola w tej całej karierze. Deportivo La Coruña Football Manager dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zaczynamy. Asysta obrońcy prawego, gol obrońcy środkowego, więc spodziewałbym się jednak, oczekiwałbym nawet od moich napastników, że to oni za chwilę pociągną jednak ten wózek zwany naszą ofensywą. Niestety nie tym razem, zbyt lekki był to strzał bodajże Agbo. Tymczasem Galan odgrywa piłkę do Diego Rolana, dobiega do niej jeszcze Urugwajczyk, dośrodkowuje pięknie na naszego lewego skrzydłowego i Rui Costa w minucie osiemnastej podwyższa wynik tego spotkania. Aż tak szczególnie nie będziemy się może emocjonowali wynikiem tego spotkania, które tak naprawdę powinniśmy wygrać, wygrać z palcem w nosie, no ale zobaczmy jeszcze końcówkę tej pierwszej połowy. Jest Agbo, odgrywa piłkę do znakomicie ustawionego Walina z prawej strony, czy dołoży on kolejną asystę na swoje konto? Nie ma tutaj faulu niestety w polu karnym. Ale to nie jest nasze ostatnie słowo w tej akcji. Jest Galan, zgrywa piłkę do Ruiego Koszty, Costa tym razem przewracany, no i znowu nie ma faulu, ale w końcu dopięli swego defensorzy gospodarzy i Diego Rolan faulowany w obrębie pola karnego, dlatego też Borges, mały taki kurs językowy zrobiłem sobie przed tym odcinkiem, żeby właśnie Borgesa nie nazywać Borgesem, tylko Borgesem po hiszpańsku, ponieważ taki jest język urzędowy w Kostaryce. Co do kilku innych nazwisk też już straciłem wątpliwości. Rolan, jest Hector Hernandez, zobaczymy, co zrobi nasz lewy obrońca, wycofuje do Borgesa, jest Hernandez, Diego Rolan, no i nie może wstrzelić się w bramkę nasz jedyny napastnik. Trzy minuty do końca tej pierwszej części gry i będzie groźnie pod bramką Carlosa Abada i Javi strzela niestety w minucie czterdziestej piątej. No tego się nie spodziewałem. W zasadzie to miałem na ten mecz wpuścić naszego młodego, nowego wychowanka Atletico na bramkę, ale zapomniałem o tym, więc no szkoda, być może przy okazji tej akcji wykazałby się jakąś ładną interwencją. Dokonałem już trzech zmian, w tym jedną dość absurdalną, ponieważ skoro przypomniałem sobie o postaci Alejandro Iturbe, to postanowiłem wstawić go w drugiej połowie na boisku, na boisko w miejsce <coughs> naszego bramkarza, no ale nie miał specjalnie okazji do wykazania się. dwadzieścia trzy strzały Deportivo, jedenaście celnych, szkoda bardzo tego straconego gola, no ale można stwierdzić z czystym sumieniem, że Alejandro Iturbe czyste konto w tym spotkaniu zachował. Solidne zwycięstwo, panowie, no ale jeżeli chodzi o tego młodego bramkarza, to on regularnie występuje w drużynie U dziewiętnaście, więc tam będziemy... Co tu się stało? Widzieliście? Przez chwilę Hector Hernandez siedział na samym środku boiska niczym Andres Iniesta żegnający się z Camp Nou. Nie wiem, co to miało na celu, ale wyglądało dumnie. I dzień później mamy losowanko na szybko drugiej rundy Copa Federación de España. Tak więc losujemy wszystkie zespoły, zobaczymy, kogo przydzieli nam los. Deportivo La Coruña zagra przeciwko Racing Club de Ferrol, czyli już przeciwko drużynie występującej na naszym poziomie rozgrywkowym. Dlatego tutaj być może będzie nieco trudniej, ale my w końcu jesteśmy Deportivo La Coruña. U, całkiem ważny moment nastał trzynastego października. Otóż oficjalnie musimy wybrać sobie kapitana na ten sezon, ale już w pierwszym odcinku tej kariery wspominałem, że Alex Bergantiños, nasz wychowanek, absolutna legenda naszego klubu, jest nie, niekwestionowanym liderem naszej drużyny, jest pomocnikiem, więc tak naprawdę jego opaska na ramieniu będzie miała wpływ na wszystkie formacje naszego zespołu. Do tego charakter naszego zawodnika profesjonalny. Przy okazji możemy sobie przypomnieć, jaki jest charakter w ogóle całości naszego zespołu. Jest on ambitny i najważniejsze, żeby postać kapitana w naszym zespole, poza tymi atrybutami jak przywództwo, był, miał, żeby miał on zbliżony charakter do całego zespołu. Zespół jest ambitny, on jest profesjonalny. Może być jako drugi niech będzie Celso Borges, który no jest jednak bez troski, więc być może znaleźlibyśmy kogoś innego, ale do mnie przemawia ten atrybut przywództwa. Dwóch środkowych pomocników zatem będzie naszymi kapitanami na ten rok. I tak jak mówiłem, Alejandro Iturbe regularnie grywa w pierwszym składzie drużyny Deportivo La Coruña U dziewiętnaście, która wygrywa kolejny mecz pięć do jednego i w związku z tym jesteśmy na piątym miejscu w tabeli. Tutaj już jedenaście meczów rozegranych przez naszą drużynę, nawet zwycięstwo dziewięć zero nam się przydarzyło, niestety przy okazji trzy porażki, dwadzieścia cztery punkty na koncie, więc będziemy na pewno walczyć w tym sezonie o, no, myślę, tytuł mistrzowski. Wraca Boveda, wraca Sadik, a na prawym skrzydle debiutuje dzisiaj Carles Lario. Tak więc pierwsza kolejka trzeciej ligi hiszpańskiej Deportivo de la Coruña walczy o powrót przynajmniej na zaplecze La Liga i zaczynamy dziś rozgrywki przeciwko drużynie Pontevedra na stadionie Riazor. Powiem krótko, zacznijmy te rozgrywki tak jak na tak potężną drużyną jak nasza wypada. Borges, olbrzymie zamieszanie, mniej więcej jak w moich ustach przed chwilą w polu karnym Pontevedry, tymczasem kontratak i Hector Hernandez, który był przeze mnie przed meczem skrytykowany za słabą postawę na treningach, zresztą podobnie jak kilku innych piłkarzy, co mnie trochę zaniepokoiło. Zdecydowanie w ramach ciekawostki mogę powiedzieć, że <clears throat> Alejandro Iturbe na tych treningach najlepiej się spisuje, a to dobrze o nim świadczy jako o młodym talencie. Generalnie mam fest dzisiaj jakiś zatkany nos. Na szczęście, na szczęście węch mam, obiadek bardzo mi smakował, więc nie ma się czego obawiać. trzydziesta <clears throat> minuta tego spotkania, prostopadłe zagranie do Charlesa i całe szczęście Carlos Abad był w tej sytuacji na posterunku, bo mogła być tragedia. Hernandez, wrzutka w kierunku jednego ze swoich kolegów, nawet nie zdążyłem zauważyć, kto to był. Tak więc <clears throat> z jedenastki już za chwilę Celso Borges, ponad stukrotny reprezentant Kostaryki, nie trafia nawet w bramkę z rzutu karnego i to stawia pod poważnym znakiem zapytania przyszłość wykonywania jedenastek właśnie przez Kostarykanina. No, statystyki tej pierwszej połówki wyglądają następująco, że powinniśmy prowadzić przynajmniej już tutaj dwa zero. Zobaczmy, co zrobi Carles Lario, wychowanek Realu Madryt. Pierwszy mecz w naszych barwach. Próba w miarę dobra zagrania do swojego kolegi z lewego skrzydła. Borges, jest Lario, ładnie to wygląda. Boveda na prawym skrzydle, Boveda zatrzymany przez obrońcę, jeszcze utrzymuje się przy piłce nasz prawy obrońca Bergantinos. Spokojnie opanował to, czego wymaga się od trzydziestopięcioletniego środkowego pomocnika. Boveda faulowany na skraju pola karnego i czyżby to była kolejna jedenastka? Tak jest, tym razem, nie tym razem, tylko znowu Borges staje naprzeciw bramkarza rywali i tym razem strzela. No jeżeli teraz nie trafiłby Borges do bramki, to naprawdę bylibyśmy mocno pokłóceni. Całe szczęście tak się nie stało. No i w końcu, można powiedzieć, prowadzimy dwadzieścia jeden strzałów, współczynnik X G ponad dwa, więc ten wynik jest naprawdę dla nas niezadowalający wręcz. pięćdziesiąta czwarta minuta od bramki Mario. Tutaj Sadik nie będzie miał problemu z opanowaniem futbolówki. Rui Costa na lewym skrzydle pokazuje się Hernandez, ale Rui Costa kontynuuje tą akcję samodzielnie i Carles Lario. Gol w debiucie naszego prawego skrzydłowego i to mnie cieszy zawsze w karierach najbardziej, jeżeli ściągamy Wonderkidów. W tym oknie było to trzech piłkarzy i oni mają takie właśnie wejście do drużyny. Znakomicie. Och, no gdyby strzelił to ktokolwiek inny, to byłbym dużo mniej zadowolony. Szczerze mówiąc, zobaczmy na kolejną akcję Boveda w kierunku Borgesa. No ale środkowy pomocnik tam niestety nie zaimponuje nam niczym szczególnym w polu bramkowym. sześćdziesiąta ósma minuta tego spotkania i Pontevedra w końcu bierze się do roboty. Wiele na to wskazuje. Zobaczymy, jak zadziała pressing drużyny Deportivo La Coruña. Znakomicie odnalazł napastnika, jego kolega i świetna druga już znakomita interwencja Abada w tym spotkaniu, dlatego no jednak po moich obrońcach na tym poziomie spodziewałbym się dużo lepszych występów. No i dosłownie sekundę później Eneko Boveda. Być może zbyt prędko wprowadziłem Bovedę na boisko po tej kontuzji, którą ledwo zdołał wyleczyć i niestety no, kolejny poważny, czerwony uraz naszego prawego obrońcy. No i oby nie skończyło się to tragedią i nawet kilkumiesięczną przerwą, ponieważ to jest bardzo prawdopodobne. Diego Rolan, kiedy on rozwiąże swój worek z bramkami? Nie tym razem, tym razem przeszkadza mu w tym Mario. Około piętnaście minut do zakończenia tego spotkania. Wrzutka w pole karne, no i co, kolejny kontratak w wykonaniu gospodarzy. Wiele na to wskazuje. Kto jest takim pięknym saneczkarzem? Walin, który nie dość, że dopiero co pojawił się na boisku, Teraz nie przerwał tej akcji, to jeszcze biega z żółtą kartką, czy po prostu z żółtym nazwiskiem nad swoją postacią, więc no znakomity mecz. Nie ma się co martwić o obsadę prawej obrony. osiemdziesiąta minuta, Hector Hernandez do Carlosa Abada. No i całe szczęście na linii bramkowej zdołał nasz golkiper tę piłkę zatrzymać. Diego Rolan, a i widać u Rolana taki zmysł napast. Nie, nie widać. No i oto ostatnie sekundy tego spotkania. Jeszcze Gonzalez, który pojawił się na boisko w miejsce Borgesa, wrzuca w pole karne i Uche Agbo podwyższa wynik tego spotkania, który właśnie tak minimum powinien wyglądać, czyli trzy do zera. Bardzo pewne zwycięstwo Deportivo na inaugurację trzeciej ligi. O cztery do pięciu miesięcy kontuzja, złamanie stopy Eneko Bovedy. Po prostu złamanie stopy. Nie no, to raczej ta kontuzja poprzednia nie powinna mieć wpływu na to, co mu się przydarzyło teraz, ponieważ wcześniej po ataku rywala skręcił staw skokowy, teraz złamał stopę. No niewiarygodne, szkoda, że nie jest pokazane, która to stopa, być może jest to stopa druga, ale no nieważne, zostajemy bez Eneko Bovedy, no który już w takim wieku raczej do wielkiej formy nie powróci. Dużo nadzieję wiązałem z byłym piłkarzem Athletic Bilbao, no ale będziemy musieli sobie radzić bez niego. My błyskawicznie jesteśmy już po drugiej rundzie Copa Federación, gdzie nie mieliśmy najmniejszych problemów z pokonaniem drużyny Racing Club de Ferrol. pięć do jednego zmiażdżona ekipa gospodarzy, nawet dwie, dwa trafienia Claudio Boviego, do tego Rui Costa, Borja Granero, no i po raz kolejny Rui Costa i oczywiście Miku, który zastąpił Diego Rolana na pozycji numer dziewięć, żeby Rolanowi troszkę ten umysł odpoczął. W bramce naszego zespołu stanął Alejandro Iturbe, niestety bez czystego konta. Do tego wspomniany oczywiście Miku. No i jesteśmy już w ćwierćfinale, ponieważ tak to wszystko wygląda. Tutaj macie niemalże komplet wyników z tej rundy drugiej. Zobaczymy. Myślę, że jesteśmy jak najbardziej faworytami tego turnieju. A my jesteśmy już w trakcie drugiej kolejki trzeciej Ligi Hiszpańskiej, gdzie znowu na stadionie Riazor podejmujemy tym razem ekipę Unionistas de Salamanca. Powrócił na pozycję numer dziewięć Diego Rolan, teraz dość niepewna interwencja golkipera rywali po strzale naszego prawego obrońcy. Chciałem dać zagrać naszemu nowemu prawemu skrzydłowemu, ale zapomniałem, że udostępniłem go do ekipy U dziewiętnaście, a niedługo wraca do naszej drużyny Keko, czyli nasz podstawowy prawy skrzydłowy, który już nawet znalazł się na ławce, ale nie chce popełnić błędu z Bovedy. szesnasta minuta tego spotkania, Sadik opanował piłkę, oddaje ją ładnie do Uche Agbo, no i mamy dużo miejsca na rozprowadzenie kolejnej akcji. Rui Costa do Diego Rolana, ten znakomicie odnalazł Hectora Hernandeza, raz jeszcze nasz lewy obrońca i tylko korner po tej groźnej akcji w wykonaniu Deportivo La Coruña. Czekamy zatem ciągle na pierwszą bramkę tego spotkania. Mam nadzieję, że padnie ona za sprawą piłkarzy w pięknych biało-niebieskich trykotach. Może teraz, dwudziesta pierwsza minuta, rzut z autu. Hector Hernandez, bardzo aktywny w dzisiejszym spotkaniu. Podanie na Uche Agbo i proszę bardzo, ile znaczy długo, wyko- daleko wykonany rzut z autu w pole karne rywali i tam dobrze ustawiony środkowy obrońca, którym w tym przypadku był Uche Agbo, zdobywający swoją drugą bramkę w tym sezonie. Minuta trzydziesta pierwsza i znowu w natarciu Depor jest Walin. Chciałem powiedzieć super Depor, ale na przydomek super jeszcze ta drużyna musi, musi zasłużyć. Myślę, że jak już będziemy w Hiszpanii gdzieś tam, w, w, nie no, w Hiszpanii ciągle jesteśmy, ale myślę, że jak będziemy gdzieś w pierwszej lidze hiszpańskiej walczyć już o puchary europejskie, to będziemy mogli powrócić do przydomku Super Depor. Hector Hernandez, Hernandez w polu karnym, Uche Agbo, czy dołoży asystę? Oddaje piłkę Walinowi w dość absurdalny sposób. Walin na Ruiego Costę, no i mamy już czwartą bramkę w tym sezonie portugalskiego skrzydłowego. Fakt jest taki, że dwa gole strzelił w spotkaniu pucharowym, no ale ten mecz pucharowy już był z zespołem na naszym poziomie rozgrywkowym, więc wcale fakt, że był to puchar, nie ujmuje naszemu Portugalczykowi. Borges na Ruiego Costę i proszę bardzo, kolejny dublet lewego skrzydłowego. Rui Costa wita się znakomicie w tym sezonie, czy to z kibicami na stadionie, czy z widzami naszego kanału. czterdziesta czwarta minuta, Granero, kolejny stały fragment gry. Rozklepaliśmy czy to autami, czy to rzutami rożnymi drużynę rywali. Borja Granero, zobaczcie, ile potrafią dobrego zrobić środkowi czy boczni obrońcy. Jeszcze czterdziesta ósma minuta, kolejny daleki aut, Diego Rolan, gol w końcu jest i trafienie Urugwajczyka, pierwszy gol w sezonie, ale mamy pięć zero, mamy Manitę na stadionie Riazor i <laughs> zobaczcie, jak zmiażdżyliśmy Unionistas e, za pomocą stałych fragmentów gry. E, no i teraz to ja się mogę wyluzować, już to, to mi się podoba. Dwie kolejki, osiem zdobytych goli, jeszcze pół godziny tak naprawdę tej drugiej kolejki. I czy będzie gol więcej? Nie będzie. Pojawił się na boisku bohater przed chwilą tej akcji, czyli Gonzales, do tego na środku obrony Derek Osede, żeby pooszczędzać też piłkarzy, którzy byli zagrożeni wykartkowaniem, jak Borges czy czy Uche, nie Uche Agbo, tylko, tylko... Jezu, zapomniałem nazwiska mojego obrońcy, Agbo, właśnie przy piłce do Bowiego. Ja w ogóle wcześniej pomyliłem jeszcze Uche Agbo z obrońcą. Uche Agbo to nie jest obrońca. Mój obrońca nazywa się y, zupełnie inaczej, już wam to mówię, Mujat Sadik. O, przepraszam bardzo, ale od początku, już od pierwszego odcinka mylę Sadika, Sadika z Uche Agbo, dlatego dajcie mi po prostu trochę czasu. Proszę na mnie nie krzyczeć. Tu mi gra proponuje, żeby wpuścić Galana za Ruiego Costa. Tak też zrobimy. Chociaż pewnie Rui Costa chciałby jeszcze jedną brameczkę sobie zanotować. A może teraz miał okazję.
Miał okazję, żeby dokonać czegoś niespodziewanego. No to co? No dobra, wszystkie gole strzelone w pierwszej połowie, w drugiej już ewidentnie wyluzowana drużyna, zresztą pochwaliłem moją jedenastkę za występ w pierwszej połowie, dlatego pewnie też już troszkę z mniejszą motywacją podeszli do połowy drugiej. Solidne zwycięstwo, piękne morale, pewnie poparcie menadżera za chwilę również wzrośnie. No i spójrzmy na tą znakomicie wyglądającą tabelę. Różnica bramek osiem, Deportivo La Coruña dwa mecze i sześć punktów i już przynajmniej w sensie wszystkie pozostałe zespoły w tej lidze już pogubiły punkty, więc no, wygląda to naprawdę elegancko. Zero straconych goli, Pontevedra trzy zero, później Unionistas pięć zero. No i powiedzmy, że na zakończenie tego odcinka zakończymy sobie w ogóle październik i zobaczymy po prostu wynik meczu z Lanzarote, a ten puchar myślę, że możemy zacząć oglądać od półfinału, o ile tam awansujemy. I wygrywamy, oczywiście, że wygrywamy. W ogóle wygrywamy to jest mało powiedziane. sześć do zera pokonujemy w ćwierćfinale Pucharu Federacji e, drużynę Lanzarote, bramki Bor- Borgesa, Rolana, Granero, e, Uche Agbo, Ignacio Gonzaleza oraz e, Borjy e, Galana. Tak więc e, każdą bramkę strzelił w ogóle inny piłkarz, co mnie bardzo cieszy. Do tego niestety kontuzja Bowiego, ale tylko dwudniowa. Jesteśmy w półfinale Pucharu Federacji. Nie spodziewałem się, że już w pierwszych odcinkach możemy tak naprawdę sięgnąć po tytuł. Kolejne spotkanie w ramach tego pucharu będzie w połowie listopada, więc tam już ten mecz myślę, że będziemy mogli sobie obejrzeć. No ale wyniki dzisiaj imponujące. trzy, sześć, jedenaście, szesnaście, dwadzieścia dwa gole strzeliliśmy w październiku w meczach oficjalnych, bo jeszcze możemy sobie doliczyć dyszkę strzeloną w sparingu na Riazor. No ale to tyle, jeżeli chodzi o mecze w dzisiejszym odcinku. Jeszcze jestem wam winien sposób, mój sposób na wyszukiwanie tych Wonderkidów na początku gry, o który mnie pytaliście, czyli w jaki sposób znaleźliśmy takich piłkarzy jak Lario, Iturbe czy, czy Renier. Otóż tak, ja działam zwykle na zasadzie w oknie transferowym takiej, że tworzę sobie listę życzeń. Przykładowo jesteśmy w liście życzeń piłkarzy z Ameryki Południowej, wyłączając tu Brazylijczyków, wyłączając Argentyńczyków, ponieważ ich jest za dużo i nie dałbym rady ich wszystkich przeskautować. Tu mam listę życzeń Brazylijczyków, listę życzeń piłkarzy, którymi się interesuję i listę życzeń <clears throat> Hiszpanów. W taki oto sposób <clears throat> znalazłem na przykład tego piłkarza Realu Madryt, a za pomocą listy życzeń brazylijskiej znaleźliśmy Reniera. A jeżeli chodzi o Amerykę Południową, tutaj powinno być, powinny być ustawione filtry, z których korzystam. Otóż tak, wyłączyłem sobie narodowość argentyńską, czyli to nie Argentyńczyk. Wiek maksymalny oczywiście osiemnaście lat. Kraj, musi być to kraj z Ameryki Południowej, czy jeszcze coś tutaj? Aha, jeszcze Brazylijczyków z tego wyłączyłem, bo dla nich mamy osobną listę życzeń i po prostu wziąłem sobie piłkarzy, jak widzicie, wartych powyżej stu tysięcy euro. Od razu przesłałem zespół scoutów, aby przez cały tydzień obserwowali tych zawodników. Od razu skierowałem ich do listy, do listy życzeń. No i w ten oto sposób, nie wiem ile to zajęło, dwa tygodnie i miałem tak naprawdę raporty o bardzo wielu piłkarzach. Tu jeszcze miałem dwie inne listy życzeń, ale już zostały one przeze mnie przejrzane i i już no, nie są mi do niczego potrzebne. Sporo mamy jeszcze Hiszpanów, no ale z Hiszpanów niestety tylko tego Lario udało mi się wykupić, choć widzimy, że na przykład za milion euro moglibyśmy pozyskać takiego Alejandro Francesa, no ale jednak trzeba najpierw ten milion euro mieć. Myślę, że prędzej czy później dostaniemy takie duże pieniądze, żeby jeszcze niektórych Wonderkidów sobie przejąć, ale tak wygląda mniej więcej mój najprostszy sposób. Jeżeli tworzyłem listę życzeń Brazylijczyków, to oczywiście jedynym moim warunkiem była narodowość, to Brazylijczyk i raczej pozostałych tutaj nie było. Oczywiście jeszcze wiek maksymalnie osiemnastolatków i również powyżej wartość stu tysięcy, czy ci Brazylijczycy mogli być trochę drożsi, więc na przykład powyżej dwustu tysięcy. W zależności tak, żeby sobie nie zapchać listy życzeń od razu dwustoma piłkarzami z jednego kraju, no bo to aż tak szybko wtedy skauci nasi nie podziałają. No ale to jest bardzo skuteczny sposób, dzięki któremu tak naprawdę pozyskaliśmy trzech naprawdę pięknych wonderkidów, którzy mam nadzieję, że pociągną ten wózek zwany Deportivo La Coruña. Ja serdecznie Wam dziękuję już za dziś. Zapraszam następnym razem i przypominam, że przedpremierowo kolejny odcinek standardowo pojawi się dla wspierających. Do zobaczenia. Cześć.